Przyjacielu, powiedz, co cię trapi?
Czy ci powiedziałem, co mnie trapi?
Powiedz.
To, że prezydent miasta mnie zdenerwował.
A czym cię zdenerwował?
Bo mi czynsz podwyższył.
No słuchaj, rowery drożeją. To i czynsz drożeje.
Tak, jasne.
No i
No też mam w rowery.
Ale pa, widzisz? Bikelowe i skarpety. A skąd ty masz?
Nie wiem.
Ja od narzeczonej, a ty?
Ja nie narzeczam.
Rozumiem. Już? Już. Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil i mój serdecznie i wiecznie uśmiechnięty kolega.
Ja.
On. Niepocieszony troszkę.
No nie.
Ale rowery masz. Moi mili, co by nie powiedzieć, słuchajcie, tudzież o niegdyś zaprawdę wam powiadam, iż bardzo fajny rower nam się trafił, nawet mamy kilka sztuk, można je nabyć drogą kupna, ale co jest w nim ciekawego? On jest tani.
Ta.
No ja wiem troszeczkę, że dziwnie jest zaczynać od ceny, a zwłaszcza w przypadku, gdy rower kosztuje 15 tysięcy złotych, ale jak sobie pomyślę o konkurencyjnych modelach i markach innych firm, to on jest tani.
Marka. I tani, i nie tani.
A dlaczego?
No bo firma na C Cannondale ma taki rower za 15.
A jakie tam masz obręcze w nim?
Aluminiowe. No tu karbonowe, ale tam jest sito, tu reba.
No. No.
No.
A jakbyś miał wybrać reba i koła karbonowe albo sida i aluminiowe, to co byś wybrał?
No to rebę, no.
No właśnie. Więc uwaga, bo wszyscy uważają z niewiadomych przyczyn, ja w sumie nie wiem dlaczego, że Trek to drogi jest. Ty uważasz, że Trek jest drogi względem innych marek, tych takich?
Nie. To się wyrównuje już.
Nie jest. Się wyrównuje, przy czym Trek był zawsze troszeczkę tańszy niżeli Cannondale, niżeli Specialized. No był według mnie troszeczkę tańszy.
Ja tu jeszcze musisz wrócić do obręczy.
Nie no to w ogóle zaraz porozmawiamy o specyfikacji, ale bo to trzeba zacząć od podstaw, przyjacielu.
Ty.
Dzisiaj omawiamy rower, który kryje się pod tajemniczą nazwą Procaliber. Jaki?
9.7.
9.7. Procaliber, czyli rower hardtail, czyli rower bez tylnego zawieszenia, ale z...
Z izospeedem. Tam są dwa takie łożyska, które się gibają delikatnie, ta rura się giba.
Tak, czyli bo tutaj to w języku Treka nazywa się rozdzielacz. Rozdzielacz, czyli on troszeczkę tłumi drgania. Ile to pracuje? Tam jest gdzieś rozpisane?
Tam na filmikach jest pokazane. To już kiedyś było przy domainach i było.
Kilka milimetrów generalnie.
Ale tak, tyłek trzeba podnieść na dziurach.
No trzeba, ale troszeczkę tłumi drgania, będzie wygodniej. Tu jest jakaś gumeczka, która też powoduje, że mamy miejsce do tego, aby to pracowało. Ale rama jest o tyle ciekawa, że raz, że ma ten ISO Speed, czego tak naprawdę nie mamy w innych markach, ma tylko i Trek.
Ta.
Tak. Mamy system, który się nazywa Knockblock. To jest, pokaż, o co chodzi w Knockblocku.
To jest taki system, że jak walniemy...
Blokada sterów po prostu.
Tak, że jak walniemy barana, to sobie klamką czy czymś tam nie zniszczymy ramy, a zdarzały się takie historie.
Tak. Tu mam...
Ja widziałem taki filmik kiedyś, jak z takiego krzesła komuś w pupę tak.
Super. Tu jeszcze gumkę dali w tym modelu. W wcześniejszych modelach nie było tego.
A we wszystkich są?
Tak. Odbojnik taki gumowy w razie czego.
Znając Amerykanów, to frame armor.
Na dole jest armor.
Shield armor.
Nie, guma jest tutaj.
Guma jest. Tak, ale co jest jeszcze ciekawe? Trek do swoich konstrukcji używa włókna węglowego opatentowego przez nich, co się nazywa w rowerach terenowych jak?
OCV Mountain.
Tak, ale dolna rura jest zrobiona z technologii, to się nazywa?
Mountain. Nie wiem.
To się nazywa straight shot. A wiesz, co to znaczy straight shot?
Strzał.
Nawet prosty.
A.
No, ty widzę.
No to tłumacz.
Co jeszcze po angielsku umiesz?
Mów, co to jest straight shot. Pewnie zmieniony profil rury, tak? Bo
Generalnie została przeprojektowana o ta część ramy w taki sposób, żeby była jeszcze mocniejsza i niepodatna na uderzenia kamyków, kamulców i różnych dziwnych, ale mniej, będzie dużo mocniejsza.
podatna będzie.
To, jeżeli chodzi dalej o specyfikację, bo to naprawdę mamy 15 tysięcy złotych, 16 tysięcy złotych, jesteśmy po podwyżkach ilu?
15 900. No. Trek jeszcze nie podniósł w tym roku.
Prawda, prawda, ale mamy albo luty, albo marzec, bo jeszcze nie wiemy, co mamy.
Jeszcze.
Tak, ale w tym rowerze oprócz bardzo fajnej ramy mamy koła karbonowe, mamy sztycę karbonową,
Tak. To są Kowi Light 23 mm średnicy, szerokości.
tak, tak, <clears throat> mamy to oczywiście, o co często pytacie, sztywne osie,
Są. Korba jest. Nie na kwadracie.
tak, stopka, nie da się, no, no,
Nie da się. Orła mamy. GX-a. W rozpiętości 10,52.
czyli GX to ile jeszcze grup idzie w górę?
Dwie.
A w dół?
Dwie. Czyli takie Deore w sremie. Nie no, wyżej plasowane.
Wyżej, no.
A jaka tam korba jest jaki? Ja patrzyłem, ale zapomniałem. 32.
Ale jaką największą można zamontować?
36.
Tak. A mam ciekawostkę dla ciebie.
No.
Podoba się to dla ciebie, spodoba się. Możesz spokojnie jeździć tym rowerem. Wiesz, jaki ma udźwig?
Jaki?
136.
Ale ja mam taki, tu nawet w tym rozmiarze, tylko MSL-a.
No właśnie.
A tu kiera jeszcze jest o średnicy 35 mm.
Tak, i to też ciekawostka, bo Trek jakoś się wybitnie tym nie chwali. Ale w rozróżnieniu, jaki rozmiar roweru wybieramy, czy mniejszy, czy te największe ile wzrostu mamy, tym mamy sztycę z offsetem albo bez. Mamy szerokość jest na 100%.
Tutaj nie chyba. No nie wiem.
Ja wiem. Mamy szerokość kierownicy też dobraną pod wzrost, bo tam do ML jest chyba 720, LK i w górę są 750. Jest tak, jak ja mówię, my friend. I mamy też różne długości mostka.
To mostek to logiczne.
Tak.
Sztyca jest karbonowa z jarzemkiem aluminiowym.
A po co to ty mówisz? Wytnij to.
Czemu?
No po co ty?
Zawsze o tym mówimy.
No po co? Po co ty mówisz, że jerzemko? To jest karbonowe. Po co ty mówisz, że jerzemko aluminiowe?
Żeby prawdę powiedzieć, ja mam w pełni karbonową.
A o to chodzi. No dobra.
A ta nie, ta ma jerzemki aluminiowe.
Posłuchajcie, sztyce jest z jerzemkiem aluminiowym. To jest bardzo istotne to jerzemko. A dlaczego? Bo kolega ma w pełni karbonową.
No jest istotne, no.
No. A jaka to jest różnica? No właśnie, dziękuję, do widzenia.
Jest różnica.
Jest różnica, tak.
No.
Podsumowując ten rower, bo ja wiem, kto powinien sobie taki rower kupić.
Hamulcy ma jeszcze. Hydrauliczne. MT500 powiem ci. Na dwa palce klamka
Czyli nie MT200, nie podstawowe, czyli YouTube widzowie nie będą mogli się przyczepić, bo MT200, nie wiedzieć z jakich powodów, to są przecież uznawane w internecie za jedne z najgorszych, a ja nie wiem, te MT200 sprzedaje się w tysiącach u nas i jakoś to nie wraca na reklamację i ludzie się zatrzymują i nie rozbijają sobie głów na tirach.
i rączki ESI. Przyczepią się. No nie. Z przodu tarcza 180, z tyłu 160.
Tak.
Tak.
Dla kogo to jest rower według Ciebie, przyjacielu?
Dla mnie.
No wagowo się mieści.
To jest bardzo fajny rower, powiem ci.
Ale to jest idealna taczka, bo ja sobie myślałem i nawet mając na uwadze wcześniejszy film o Epiku i Antemie, to tam gdzieś będzie, sobie możecie go odnaleźć. To jest rower idealny dla kogoś, kto bierze udział w wyścigach o tu MTB Mazowia, Legion, te wszystkie takie dookoła, takie parówki team jak my.
W takich ogórkach. Ogórki takie, no.
Tak, ale dlaczego? Świetna rama i tu są już koła karbonowe, czego zabrakło w tamtym Epiku.
No.
Bardzo dobre podzespoły, bo SRAM GX on będzie działał, o Jezus Maria, i jeszcze dłużej.
I piasty na maszynach.
Piasty na maszynach, sztyca karbon, no ale z jerzemkiem aluminiowym. I tu naprawdę do czego byś się przyczepił w tym rowerze?
Do niczego.
Do niczego, to jest naprawdę fajna taczka.
Potem bym wymieniał dopiero.
I ma amortyzator z blokadą na kierownicy.
Ma blokadę na kierownicy, to jest RockShox Reba.
I ma nawet chwyty ESI wygodne. No nie ma co wymieniać, to jest rower kompletny do jeżdżenia.
Tak.
Także jeżeli YouTube widzu masz zamiar ścigać się w ogórkowych zawodach tu z takimi panami jak my, emerytami bezrobotnymi czy coś tam, będzie...
Mostek jest na minus dany, żeby był bardziej agresywny. Oczywiście można go dać na plus, można też niżej dać go.
Tak.
I kolor ładny. A jeszcze powiedz, jaki to rozmiar. A to jest M na L. Czyli dla ciebie on jest za duży.
Generalnie warto się sugerować, u nas na stronie jest taka ładna rozpiska, co się nazywa dobierz rozmiar i tamte dobierz rozmiar działa bardzo dobrze, bo jakoś reklamacje się nie zdarzają. Przy wzroście jak ja 1,70 m kilka. <laughs> Dedykowana jest MK, a ty, my friend, co?
Moc 70 też kilka i M na L.
ML? A ty też ML, tak?
Ja M na L, ty M.
No właśnie.
No.
A po co wszyscy podobny wzrost mamy, 1,70 m.
Ale ja miałem M-kę z tego.
I co?
I za krótko dla mnie było. A teraz mam M na L.
I co?
I jest lepiej.
Brzuszek nie przeszkadza?
Nie, jest gites.
Jest gites, prawilnie. Dobra, będziemy kończyć. Dajcie znać, co myślicie o tej sztuce,
Tu jeszcze jedna ważna rzecz, nie wiem, czy to można czy to mówić.
dla której warto żyć.
Wszystkie te izospeedy, które tutaj są tu w domainach, co jakiś czas należy kontrolować te połączenia.
No. Przeserwisować w sensie.
Tak, bo ludzie zapominają o tym i jeżdżą, jeżdżą, jeżdżą.
Ewentualnie łożyska wymienić.
A to trzeba kontrolować, tak jak samochód trzeba kontrolować, tak? Połączenia wszystkie śrubowe, powietrze napompować co jakiś czas. To przez sezon to jest istotna rzecz.
Dobrze, że poruszasz takie zagadnienia techniczne.
Tak, bo ludzie nie myślą.
Twoja wiedza nie pokrywa się tylko z zakresu handlu detalicznego, tudzież hurtowego, ale również porusza zagadnienia i sfery techniczne, tudzież serwisowe.
Tak. Tak, zawsze żeby były koła też napompowane. A potem rower stoi na flaku i opona się niszczy.
I warto połączenia śrubowe sprawdzić, czy nagle się nie osunęło coś.
Tak. Dokładnie.
Będziemy kończyć. Pamiętajcie o dzwonkach, lajkach, subskrypcjach. Pamiętajcie, że rowery dostarczamy na platformach gotowe do jazdy w 100% i co, żegnamy się, co?
Nie, jeszcze go będziemy tyrkać.
A on może ładnie tyrkać. To idziemy, przetyrkamy, idziemy na...
I będziemy go ważyć.
Ale on ma bardzo ładne malowanie.
No ma.
Takie same malowanie było w tamtym superkalibrze.
Podobny był.
Bardzo podobne, ale bardzo ładne.
To nie jest zalany mleczkiem, także już tutaj... O jest. A, to ja.
Nie trzeba, no.
O, widzisz? Ładnie. Ładny. Ładny dźwięk. A i tarcze ma na 6 śrub mocowane, także macie wybór potem na zmianę tych tarcz.
Ja obstawiam 10 700 z kawałkiem.
10 700, waga się jest ruchoma, 10 730 z mleczkiem zalanym, z ML, z mleczkiem zalanym i z cybantem w korbie.
W rozmiarze ML. Tak, że pożegnajmy się.
A i gum, i tu ma gumę, tu ma gumę, tu ma gumę. No i co? Ja go dam tu. O tutaj sprzedam nerkę. Tu brakuje ciągle nowej kategorii. Bo ta kategoria, tu już tu niedługo to dwie nerki trzeba będzie sprzedawać. I co? I to na razie, ta podoba się dla mnie zostanie. Dobra. Idę pączka zjeść. Na razie, pa.